Cześć, tutaj DoubleCubing. Dzisiaj mamy dla Was unboxing dwóch kostek za 3 zł z Allegro.
Dobrze. Nie pamiętamy użytkownika, najwyżej później w komentarzu napiszemy, jaki to był użytkownik.
Ale to są dwie najzwyklejsze kostki, więc...
Oj. Jak się postaram to wyciąć. Tylko że ciężko jest chyba strasznie. Dobra. Jak widać, to są najtańsze kostki, ale kupiliśmy je, bo chcieliśmy mieć do modowania jakiś. I zaraz zobaczymy, jak one wyglądają. Kupiliśmy dwie, jedna dla Tomka, jedna dla mnie aż. A i zdjęliśmy tutaj folię z danymi osobowymi, z danymi, żeby nie było widać po prostu. Okej. I druga to już można wyrzucić.
Dobra, to otwórz. Ja też sobie otworzę.
Okej. Solwa na nich raczej nie będziemy robić.
Na razie nie ruszam.
Czekaj. Tylko się nie śmiej, jak będzie się ruszać. Gotowy?
No. Nie. Się nie ruszają.
<laughs>
Ej, ale ona się nie chce ruszyć. O!
O, pop. Pierwszy pop był w 3 sekundy.
Ale ona się nie rusza.
<laughs> O, następny pop.
Ona... Przekręcam z całej siły, a ona się nie chce ruszyć.
What the
<laughs>
What the... Najlepsza kostka na świecie.
Patrzcie, co się stało. A z moją tak się nie da.
Okay. Najlepsze kostki na świecie. Nie ruszają się! Polecamy! Polecamy najlepsze kostki na świecie. Ścinają 80 stopni! 80 stopni!
Chyba szkoda przepłaconego 3 zł.
Troszeczkę.
A to się nie da.
Kostki do dupy.
Ale to jest w porządku. Chociaż nie da się jej ruszyć. Trochę krzywa jest.
To już jest szczegół. O, rusza się. Dobra, to by było na tyle. Kostki w zupełności polecamy. Najlepsze kostki na świecie.
Pierwsze uczucia bardzo dobre.
No, uczucia są świetne. O, tutaj center cap. Pokażę, że kostka ma center capy. Jak widać, center cap jest. Cały center, ale okej.
Tak wygląda krzyżak.
Nie ma śrub regulacyjnych raczej. Ale nie jestem pewien.
No raczej nie.
<laughs> Wątpię.
No. Dobra.
Więc to by było na tyle. Zapraszamy do kolejnych filmów. Tutaj DoubleCubing.